Bang, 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 witam, witam, widzowie. Czekam na was. Chłodno, -8. No to ładnie. Ładnie przy mrozie walą. Tego typu. Ale od poniedziałku słyszałem, że ma być ocieplenie. Czy to prawda? Że to wyjdzie w praniu, jak się mówi. Wiem, młoda godzina. Witam, witam. Czekam na was, bo nie można się powtarzać. Wolę raz, a później wam przekazać niektóre informacje. Hello, Ben. Ben, Ben, Ben. No dobra, już nie będę, witam, witam. Nie będę na was czekać tego typu. Na pewno się pytacie, gdzie jadę. Jadę do pracy, dzisiaj jest sobota, ale co z tego? Dostałem wczoraj telefon, że mam dzisiaj podjechać do pracy i odpowietrzyć grzejniki. Bo się zapowietrzyły grzejniki, muszę odpowietrzyć to wszystko. Cały układ jest zapowietrzony, muszę to wszystko ogarnąć, dlatego jadę teraz do pracy. A tak mi się nie chce, ale takie życie, co zrobić. Dostałem wczoraj wieczorem telefon, że mam przyjechać tam, odpowietrzyć grzejniki, całe piony tego typu się zapowietrzyły. I co zrobić? Niby sami nie zrobi tego typu. Dlatego trzeba to odpowietrzyć wszystko. No i dlatego jestem w tramwaju, bo jadę do pracy. Mimo to, że dzisiaj jest wolne, ale takie jest życie, co zrobić? Nic się nie zrobi. Trzeba ogarnąć i tyle. W tym wszystkim. <coughs> Co chciałem powiedzieć? A, dałem wam informację tego typu Benz, że Tiger Officer to będzie streamowanie, a na tym kanale ma 7000 już subów, w ogóle dziękuję za to. Będą wrzucane filmiki.
No dzięki Mateusz Lisek. Dzięki, dzięki. Tego typu. No i właśnie na jednym kanale Tiger Official się nazywa, to już wam wysłałem na fanpage'u. I drugi kanał, który jest 7000 subów, to będę tam wrzucał w ogóle filmiki. Różne filmiki, poradniki, inne rzeczy, a drugi kanał no specjalnie stworzyłem, żeby dla was było fajnie, a dwa porządki robiłem, bo chciałem zrobić raz a porządnie porządek, zbliżają się święta, to trzeba porządki robić tego typu. No i tamten kanał jest i ten będzie kanał tylko do streamowania. Żebyście wiedzieli widzowie i fani, że po prostu, jak wam powiedzieć, po prostu żebyście nie byli zdziwieni ani nic tego typu. No po prostu takie życie, co to. <coughs> A może i dobrze. Bo chociaż się nie będą myliły filmiki, które są ze streama, a które są normalne, które ja nagrywam, tego typu. No dlatego tak pomyślałem, że rozbiję to na dwa kanały tego typu. Witam, witam. Na dwa kanały rozbiję. No i dobrze zrobiłem. Tego typu. I jeszcze wam dzisiaj dam linka do drugiego kanału, który będzie tylko robione streamy, żebyście wiedzieli. A drugi jest normalny kanał, który będę tam robił poradniki, inne rzeczy. Też mam fajny pomysł, ale to wszystko muszę to ogarnąć tego typu, bo nie mam czasu zbytnio i dlatego tak wołuję to wszystko. Próbuję ogarnąć. Wczoraj też wróciłem późno, jeszcze zimno, to wszystko to tu w Polsce to MPK, czy autobusy, czy tramwaje, nieważne, wystarczy, że przymrozi, mróz jest, już nie jeżdżą te tramwaje i autobusy. I to jest ważne na zawsze, tego typu. Że wystarczy, trochę przymrozi i już ciągle coś, awaria tego typu. Pamiętacie któryś ten film z rana, który ja <coughs> czekałem na tramwaj do pracy, to wiecie ile ja czekałem? 40 minut. 40 minut czekania.
Bo jeden nie przejechał, drugi nie przejechał, trzeci i te. A jak już ruszyły, to jeden przejechał, drugi stanął. Takie wałkowanie, jak się mówi. I po prostu wystarczy, że przymrozi i już są jakieś problemy. To jest cholernie kiepskie. No wiadomo, państwo robi wszystko, żeby mało pieniędzy dawać, ale to jest nie moja broszka, jak się mówi, ja się w te rzeczy nie znam, nie mam zamiaru się na ten temat mówić, bo ja nie jestem w tym zakresie zainteresowany tego typu. No, ciekawe ile tych grzejników i ten pion, najgorsze to jest zapowietrzony pion cały. No co zrobić? No co? Takie życie, jak się mówi. A jaka u was jest temperatura? Tego typu, B, piszcie. Mróz i cały pękają. To nie widziałem coś takiego. No rury pękają od mrozu. No faktycznie. Są na awarię. Tego typu. Bo rury też pękają. Chyba wszystko dla was informacji puściłem tego typu. Ja jadę odpowietrzyć w robocie, bo to jest nasz obowiązek, żeby odpowietrzyć wszystko, piony, grzejniki. To jest nasz obowiązek, jak się mówi, tego typu. No ogólnie dziękuję, że wspieraliście mnie na sprawie tego freestylu wojna, tego typu. No dzięki, dzięki, dzięki. Dziękuję widzowie i fajnie, że wspieraliście, że byliście przy mnie w sprawie tego freestylu w bitwie tego typu. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, to wejdźcie sobie na spokojnie, bo obejrzycie jeszcze raz sobie. Jak mówię, no bardzo fajnie wyszło tego typu. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok tego typu. Pokazywałem wam wczoraj na live puchar, żeby nie było, że ja was oszukuję czy coś takiego. Stoi sobie ten puchar grzecznie i niech sobie stoi. Wielkie, wielkie, ja wiem, ale fajne, fajne tego typu.
Co zrobić? Niektórzy... A jak po wygranej? A dobrze, właśnie. Niektórzy właśnie tam pisaliście mi, że mogłem pocisnąć jego po garach trochę, jak wy to mówicie. No ale wystarczyło tyle i żal mi trochę było i po prostu nie cisnąłem tego typu. Dlatego odpuściłem troszkę, ale i tak mimo tego wygrałem. Z punktami ładnie. Tam chyba dwie konkurencje przegrałem. Stojąco na jednej nodze i nie poruszenie oczami. To dwie konkurencje. No, w domu akurat ja planuję w kuchni meble wymienić, dlatego. Dlatego te pieniądze są, leżą sobie tego typu i kuchnię będę chciał. A czy to wyjdzie to w praniu? Zbliżają się święta też bardzo, no to lepiej zostawić pieniądze na święta. Bo dzisiaj 1 grudzień. Tego typu. No co zrobić? A zobaczę. Leżą sobie. No. Nie chciałem pocisnąć po garach, jak to wy mówicie. Po prostu pocisnąłem tak, jak chciałem. Tego typu, ale i tak fajnie wyszło. Tego typu bang. No dobra, kończę, trzymajcie się, bo już odjeżdżam. Hasta la vista, bang!